Przebojowy event i czwarta rocznica urodzin Galerii MAZOVIA. Najpierw próby, przymiarki na scenie i za chwilę startujemy. To dwa dni pozytywnego zamieszania w galerii. Kolorowo, nastrojowo i rodzinnie. Kto by pomyślał, że tyle uśmiechu na twarzy mogą wywołać najmłodsi uczestnicy przebojowego eventu. Czwarte urodziny galerii to niepowtarzalny klimat, przebojowy klimat i czas wesołej zabawy. Jak widać, wszystkie dzieciaki robią to, co najbardziej lubią. A rodzice? No cóż, rodzice też się nie nudzą. Dla nich przewidziane są promocje i atrakcje. Zatem kolorowo, nastrojowo i wesoło. Zostaliśmy zaproszeni przez Galerię MAZOVIA na przebojowe czwarte urodziny galerii. Za chwilę pokażemy Wam dzień pierwszy, w którym to zaproszona gwiazda zaprezentuje swoje największe przeboje, które nie znikają z list przebojów. A także w strefie konkursowej przebojowych czwartych urodzin Galerii MAZOVIA oceni najlepsze stylizacje i metamorfozy nie tylko swoich fanów. Zatem czas, byśmy zobaczyli, co tutaj się dzieje. Pokażemy również to, co dzieje się za kulisami, małe przygotowania backstage.
Czwarte urodziny Galerii MAZOVIA, backstage, tak to się nazywa, bo to jest takie wejście antenowe z zakulis, które teraz oglądacie. Tu mamy takie dyplomy, może tak zakryjemy, dobrze, ale teraz pokażemy, ok. To oczywiście pierwsze miejsce w konkursie mm, Wiosenne Metamorfozy z Margaret. Za chwilę poznacie Margaret, tymczasem backstage z czwartych urodzin Galerii MAZOVIA. Powróćmy jednak do strefy konkursowej. Przed koncertem gwiazda wręcza nagrody zwycięzcom konkursu Wiosenne Metamorfozy.
Wielkie brawa!
Najlepsze stylizacje i metamorfozy nie tylko swoich fanów. Jesteśmy w miejscu, gdzie się dużo dzieje, bo to czwarte urodziny Galerii MAZOVIA. Joasiu, jak oceniasz?
Super, super, fantastycznie. Fajnie, fajnie się bawię.
<laughs> Ja też. <laughs> Szkoda, że nie wygraliśmy żadnej stylizacji, ale jest osoba, która dzisiaj wygrała.
Ania Adamska.
Ania Adamska. Aniu, poprosimy cię do nas. Zapraszamy tutaj, proszę. Aniu, trzecie miejsce w stylizacji Margaret. Jak się czujesz?
To było bardzo pozytywne zaskoczenie. Zupełnie się tego nie spodziewałam, ale co mogę powiedzieć więcej? Thank you very much. <laughs>
<laughs> No chyba nie z golasami. <laughs>
No nie, nie, ale było naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Wiesz co, Anno, masz swój blog, Roseliv. Go tworzyłaś, robiłaś go. Jak to jest z tym, że masz tyle, yy, tyle wbić na swój blog?
Bloga prowadzę już od trzech lat. Wszystko się zaczęło w ten sposób, że prowadziłam fotobloga. Moi czytelnicy mnie zainspirowali właśnie, żebym założyła tego bloga.
No ale ogólnie inspiruje cię moda, prawda?
Tak. Yy, bardzo inspirują mnie kolekcje Aleksandra McQueena, Balenciagi oraz Louis Vuitton.
Dobrze, zapowiemy, że Ania Adamska, czyli Roseliv, również jest gospodarzem i prezenterką programu Model Look, który za chwilę pojawi się na antenie. A my powracamy, Joasiu, gdzie? No prawie na scenę, bo za chwilę może zgarniemy Margaret. <laughs> Wiesz co, Joasia, oglądałeś teledysk, kilka teledysków Margaret.
Oczywiście.
Jak oceniasz repertuarowo właśnie Margaret? Mimo to, że ona dotarła do Polski i zaśpiewała kiedyś tą piosenkę Thank you very much.
Hmm. Cóż mogę powiedzieć?
<laughs>
Jest piękna, umie śpiewać przede wszystkim. No i teledyski bardzo mi się podobają. I w ogóle super, że tu jestem i mogłam ją po prostu tak blisko poznać.
To zaglądamy teraz to, co dzieje się właśnie tutaj w Galerii MAZOVIA.
Sweetie, your father and I are not angry. We're just a little bit concerned about this whole clothes thing. I mean, we thought it was a fad. And with all our friends and family coming over for your father's birthday today.
Czas na koncert. Przed sceną gromadzi się cała rzesza wiernych fanów Margaret.
Space calling up again. I say what? Houston, this is the end. Oh, we're lost. A tick, tick, a tick, a tack. Time's up. A station is shutting down. A bad luck. A Barbarella meets Godzilla. Since you invited both things to your pantyhose, I wanna thank you much. Thank you very much. Thank you very much. I wanna say I'm sorry, but I'm really not. Guess I've had enough. I'm feeling dangerous. I wanna say I care, but I'm gonna say fresh out of gratitude. It's gone. You're sick like your attitude. I want a flake, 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 flake. It's so sad. I'm stirred, but I will not shake. It's red, a Barbarella, she's a killer. Run to your nanny, go cling to your pantyhose. I wanna thank you much, thank you very much, thank you very much. I wanna say I'm sorry, but I'm really not. Guess I've had enough. I'm feeling dangerous. I wanna say I care, but I'm gonna say and no thanks, no thanks, no, no thanks. About this thriller in Manila, what goes around, my friend, bites you right at the end. Oh, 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 oh.
Jej hit Thank You Very Much podbił czołowe miejsca wszystkich list przebojów w Europie i nie tylko. No cóż, emocjom nie było końca.
Me and my Shironas all Round the town, and boom, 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 as the
Po występie każdy fan mógł porozmawiać i otrzymać autograf od Margaret. Ale autografy to nie wszystko. Zwolennicy jej repertuaru mogli również zrobić sobie wspólne pamiątkowe zdjęcie.
What did I do?
Margaret, thank you very much. <laughs>
Thank you very much.
Słuchajcie, to co za nami się dzieje w tle, bo na pewno to za chwilę pokażemy. Margaret nie może się opędzić od odpisywania i podpisywania po prostu autografy. Jest po koncercie.
Jest po koncercie oczywiście, ale szkoda. Szkoda, z chęcią mnie posłuchała tak samo, jak i pewnie fani.
No tak. Ale mamy płyty, mamy teledyski, mamy jeszcze telewizję, gdzie zawsze możemy powrócić również na stronę internetowej i tam odsłuchać jej najnowszą propozycję z najnowszej płyty Margaret. Pozostaniemy jeszcze trochę tutaj?
Oczywiście, pozostaniemy. <laughs>
No to wbijamy się jeszcze na imprezkę.
This before, oh, wasted, oh, I'm feeling wasted, kinda lame and hazy. What did I do last night? Wasted. Someone better shake me, feel the blacks and raise me. Oh, oh, last night, all I remember is. Ba, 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 ba. What did I do? Now I speak with a slur. What did I do? Now it's all in a blur. What did I do? Can't remember a thing.
Gościmy Margaret, witam Cię, Margaret.
Dzień dobry.
Jak się u nas czułaś?
Bardzo, bardzo fajnie, bardzo miło, sympatycznie było.
Ostatnia płyta.
To ostatnia epka, czyli taki mini album, a teraz już long play yy, w połowie czerwca.
Thank you very much. Wszystkim wbił się w pamięć ten teledysk, jak czułaś się z golasami.
Dobrze, wyjątkowo dobrze się czułam.
Dużą popularność zawdzięczasz właściwie sobie, swojej pracy, swojej intensywności, kreatywności. Jak to jest z tą popularnością? Powiedz nam coś.
Znaczy ja, ja, ja robię cały czas to samo, czyli śpiewam i, i staram się robić to, co robię jak najlepiej. Okazuje się, że po prostu jest jakaś tak, taki dobry feedback z drugiej strony i ludziom się to podoba, bo, bo ja nie mogę nikogo zmusić, żeby przyszedł na mój koncert i, i słuchał moich, moich piosenek, czy lubił mojego fanpage'a, więc, więc jedyne, co ja mogę zrobić, to, to robić to, co robię jak najlepiej i, i to się staram robić właśnie.
Po... Tak, podczas dzisiejszego koncertu miałeś bardzo dużą rzeszę fanów, nie mogłaś się odgonić po koncercie, bo wiadomo, wiadomo, no, autografy, autografy, jeszcze raz autografy. Jak oceniasz dzisiejszy dzień, dzisiejszy występ i swoich fanów?
Em, na po samym początku troszeczkę y, publiczność była taka chyba onieśmielona, może też dlatego, że to godzina szesnasta, więc, y, więc ciężko jest wyzwolić z siebie takiego ducha koncertowego, ale później, ale później już faktycznie było coraz lepiej.
Energii.
E, no i później te, te, te autografy, to jest strasznie miłe dla artysty, kiedy ma się takie poczucie, że, No, że się ma dla kogo grać. To.
No, kciuk pracował.
Kciuk, tak, stawy, stawy to są, ale stawy się są już wyćwiczone już.
Co powiesz telewidzom, co powiesz dzisiejszym oczywiście fanom swoim?
Bardzo przede wszystkim dziękuję za ten koncert, za zaproszenie. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy nieraz w Płocku. E, no i co? I zapraszam Was do, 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 do Empików już w czerwcu, do kupowania mojej najnowszej płyty i do śledzenia mnie, jeżeli macie taką ochotę.
I wanna thank you much, thank you very much, thank you very
Z kamerą próbowaliśmy do dotrzeć prawie wszędzie, ale nie wszędzie nam się udało zarejestrować niektóre ujęcia. Trzeba było tam być, by poczuć atmosferę pierwszego dnia czwartych urodzin Galerii MAZOVIA.
Thank you very much. I wanna say I'm sorry, but I'm really not. Guess I've had enough. I'm feeling dangerous. I wanna say I care, but I don't say thank you much.